Nitro kontra Sylwester Wardęga w oktagonie, sugestia Sergiusza, że Druid mógłby zorganizować własne wydarzenie freakfightowe i na nim zarobić, i odpowiedź Sylwestra z kontrą o charytatywnym wydarzeniu i pytaniem, czy Nitro by zawalczył. Prokuratura zatrzymała Bandurę, Dzinolda i Merganiego, szybko jednak wyszli, a w tle nieoficjalne komunikaty. Magical zbanowany, europoseł Robert Biedroń ogłasza sukces, a poseł Łukasz Schraiber chce walczyć z patostreamingiem. Gala Fame Awards zdecydowanie mniejsza niż Złote Antosie. Poznaliśmy kategorie i nominacje oraz tym razem brak informacji o sprzedaży pay-per-view z ostatniego wydarzenia. Zacznijmy od głównego i tytułowego tematu, czyli Nitro doradza Sylwestrowi Wardędze zorganizowanie własnego wydarzenia freakfightowego i pojawia się w kontrze pytanie, czy Sergiusz zawalczy. Ostatnio mieliśmy kilka przepychanek słownych na linii Nitro-Wardęga. Dwie strony nie gryzły się w język, no i automatycznie pojawiły się również pytania odnośnie ich potencjalnej walki. Nitro w kanale sportowym wspomniał, że należy tutaj zadać pytanie, gdzie taka walka miałaby się odbyć. W Prime nigdy nie wystąpi, a Fame nigdy raczej nie zobaczymy Sylwestra. No i przedwczoraj, oglądając materiał Druida, Sergiusz nawiązał do poruszonego wątku freakfightowego.
Sylwester Wardęga, ty jesteś w pozycji, gdzie mógłbyś nie tyle otworzyć swoją federację, co zorganizować event freak fightowy, skleić kartę walk
Nitro nawiązał do tego, że na pewno podczas pracy Fame Sylwester poznał osoby, które zajmują się realizacją takiej gali, czyli po prostu podwykonawców. Stwierdził, że wystarczy zrobić kosztorys, znaleźć arenę lub miejsce studyjne, a całość ma nie być taka ciężka do realizacji.
i tyle, nie? Ile zarobi ta gala, no to wtedy, to wtedy ten hajs idzie dla ciebie, nie? To, to, tam możesz zawalczyć z kimkolwiek. To paradoksalnie nie jest takie ciężkie, jak mogłoby się wydawać. I nie musisz ani z Fame'em współpracować, z Prime'em, z nikim.
Następnie stwierdził, że ludzie prędzej kupią pay-per-view na galę Sylwestra niż na obecne freakfightowe wydarzenia, bo w przypadku federacji mają poczucie, że płacą pięćdziesiąt złotych na pay-per-view i zarabiają z tego ludzie, których nie lubią. Kluczowa jest jednak tutaj odpowiedź Nitro na pytanie, czy zawalczyłby na takiej gali Sylwestra Wardęgi.
Prędzej bym zawalczył Warden, u Wardęgi na gali niż yy, w Prime M M A, tak?
No i wczoraj pojawiła się odpowiedź ze strony Sylwestra na pytanie, czy widział tamtą wypowiedź Sergiusza, która tutaj co prawda kończy się żartem, do jakiego utworu mógłby Nitro wyjść, ale jednak również zostawieniem takiej myśli, że brałby pod uwagę wydarzenie charytatywne.
Sylwek, widziałeś, jak Nitro mówił, żebyś zrobił swoją federację? Mm, gdzie to mówił? A wtedy co, zawalczyłby? Że robimy na przykład ym, charytatywną, czy coś w tym stylu? dziesięć walk, taka bita śmietanka i walka wieczoru ja kontra Nitro Szwynek. Ale Nitro wtedy wychodzi do tej nuty.
Zmieniamy temat, ale jeszcze na chwilę zostajemy przy Freak Fightach, ponieważ Fame ogłosiło nominację do gali rozdania nagród Fame Awards. Krótka informacja i zapewne zamykająca temat, no chyba że na samej gali wydarzy się coś ciekawego, ponieważ wczoraj Fame ogłosiło nominowanych do gali podsumowującej ostatnie ponad trzydzieści gal Fame oraz dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Już na samym początku można zauważyć pewną różnicę w stosunku do Złotych Antosi, jest zdecydowanie mniej kategorii. Jeśli chodzi o podsumowanie ubiegłego roku, to mamy siedem nagród, czyli zawodnik roku, zawodniczka roku, walka roku, skończenie roku, odkrycie roku, redakcja roku i osobowość roku. Natomiast jeśli chodzi o kontrowersje, to nie ma nigdzie w żadnej kategorii na przykład Denisa Załęckiego.
Natomiast w kategorii redakcja nie ma Mateusza Kaniowskiego. Odpuszczę tutaj czytanie, kto jest nominowany, zajęłoby to zbyt dużo czasu. Natomiast kolejną kategorią, taką specjalną, jest nagroda dla super legendy Fame od sponsora Superbeta, no i dodatkowo sześć kategorii podsumowujących ponad trzydzieści dotychczasowych gal. Zawodnik dekady, zawodniczka dekady, skończenie dekady, walka dekady, odkrycie frikowe, również dekady i cytat dekady. Wiele nominacji jest tutaj elementem dyskusji, ale nie będziemy ich analizować. Nie ma również na przykład takich negatywnych kategorii, które mogłyby wzbudzać dodatkowe emocje w stylu najgorszy zawodnik dekady albo największy, jak to określają, stypiarz. No i samo głosowanie jest w formie cytatów, a nie wyboru na podstawie shotów, które w przypadku Złotych Antosi mocno ułatwiały odbiór i sam wybór. No i co ciekawe, Fame nie podało dokładnej liczby pay-per-view, jak robili w przypadku poprzednich wydarzeń. Co gala otrzymywaliśmy wskazówkę, coś w stylu liczby mieszkańców Katowic, czy też wzrostu Boxdela. Natomiast tym razem kanał sportowy otrzymał informację, że cytując, w kwestii sprzedaży pay-per-view federacja nie chce ujawniać dokładnej liczby sprzedanych pakietów. Sprzedaż była na bardzo zadowalającym poziomie, a gala cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem. No i zaznaczyli, że formaty live osiągnęły najlepsze wyniki od czasu Fame dwadzieścia. Zmieniamy temat, ponieważ Bungee już na wolności, kolejna tura zatrzymań loteryjnych influencerów oraz znamy kilka osób, a reszta pozostaje tajemnicą. Jak to bywa w przypadku głośnych informacji krążących po sieci kilkanaście godzin, zapewne większość z Was już widziała informację o zatrzymaniu osób z Bungee, dlatego w bardzo mocnym skrócie. Wczoraj po południu pojawiła się informacja od prokuratury, tutaj cytując. Potwierdzamy zatrzymanie kolejnych dziesięciu osób w śledztwie zachodniopomorskiego pionu P Z P K dotyczącego udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, której celem było popełnianie przestępstw skarbowych związanych z organizowaniem gier losowych, wystawianiem nierzetelnych poświadczających nieprawdę faktur V A T oraz pranie brudnych pieniędzy. Więcej informacji po zakończeniu czynności. Następnie głośną i często cytowaną informacją był wpis szalonego reportera o zatrzymaniu członków Bungee, Bandury, Dzinolda Merganiego, Ulfika i Tuszola, a około dwadzieścia minut później potwierdzenie pierwszej trójki i wskazanie na brak pewności co do Ulfika oraz Tuszola, którzy zresztą postanowili opublikować na swoich relacjach zdjęcia. Najciekawsza była jednak informacja, że czynności dotyczą loterii i też skrzynek. Tak więc temat loterii nie jest niczym nowym, po prostu kolejna fala zatrzymań. Zresztą rano stali zatrzymani, a wieczorem Mergani, Bandura i Dzinold wrzucili fotografię z opisem First Day Out. Najciekawsza jest jednak tutaj kwestia wspomnianych skrzynek, ponieważ tworzyłoby to spore pole do spekulacji, kto może mieć problemy i być kompletnie nową informacją.
Czyżby?
Pewnie, to, no pewnie dotyczy to tego, ale z tego, co ja wiem, to w ogóle komunikat prokuratury jest taki, że tam chodzi też znowu pranie pieniędzy, ale oni tak to napiszą, ale chyba też chodzi o skrzynki w tym wypadku, że to będzie szersze niż w przypadku tamtych.
O, o co tam chodzi, no? No i to by się zgadzało z tym jednym zatrzymaniem, którego nie powiedzieliśmy. Bo podobno firma, która robiła te dziwne rzeczy, była zarejestrowana na tą osobę.
Mhm. Dziwne rzeczy brzmi źle.
Skrzynkowe, no. Skrzynki robiła tylko.
Z tej wypowiedzi podczas podcastu Szalony Tańcula wychodziłoby na to, że została zatrzymana osoba posiadająca firmę ze skrzynkami, witrynę po prostu oferującą takie usługi. Natomiast wśród wczorajszych wypowiedzi na ten temat to Nitro odniósł się do kwestii Ulfika czy Tuszola, ale również nawiązał do skrzynek.
No i widzicie, i kolejny raz tu jest kurwa podany fake news, nie? To jest jakby, to jest, to jest fake news. Ani Ulfik, ani Tuszol nie zostali zatrzymani. Jakieś kurwa chłopy sobie tu jakieś, chłopcy jakieś skrzynki kurwa wymyślił. No niestety szalony, szalony kretyn to jest kurwa człowiek, który coś tam podsłyszy, kurwa, doda dwa grosze od siebie i lecą, nie? Tuszol był kurwa dentysty, a, y, a jak była loteria czy jakiekolwiek skrzynki, kurwa, to nawet Ulfik w tym udziału nie brał. Bo go w bungee nie było. Bo Ulfik od kiedy jest w bungee? Nie wiem, od pół roku? Od roku? Mógł tam jeszcze kurwa wpisać, nie wiem, mojego starego. I chuj.
Tutaj znów temat Ulfika nie jest jasny, ponieważ szalony reporter informował w opublikowanym wieczorem podcaście, że Ulfik ma być wzywany w celu postawienia zarzutów.
I, i no teraz, wiesz, no zdementowałem to, zanim Tuszol wrzucił, że okazuje się, że w ogóle Tuszol w ogóle jest poza, nie ma nawet, a Ulfik najprawdopodobniej ma wezwanie jutro na przedstawienie zarzutu i nie tylko on, jeszcze kilka osób oprócz aresztowanych ma wezwanie na przedstawienie zarzutów, no i co ty na to?
Znaczy, ja bardziej bym się skłaniał, bo chyba z tego co wiem, to Bangi, Bangla, Bungee, Bingo robili tylko jedną loterię.
No i co? Witamy wszystkich bardzo serdecznie na wielkim finale akcji, którą wspólnie zorganizowaliśmy z Fame'em, czyli Fame X Bungee.
No jedną loterię, tą z Fejmem.
I robili ją razem z Fame'em.
Mhm, mhm.
No i co?
Więc pewnie, to, no pewnie dotyczy to tego.
Czyżby?
Należy jednak zwrócić uwagę na stwierdzenie najprawdopodobniej te informacje po prostu są pozyskiwane w nieoficjalny sposób, więc być może gdzieś jest jakaś pomyłka, a może to jest po prostu prawda i tak będzie to wyglądało, zobaczymy za jakiś czas. Natomiast jest to zaskakujące, ponieważ jak nawiązywał Nitro, Ulfik nie był w Bungee w momencie tworzenia loterii. Na samej loterii był obecny, ale patrząc na datę, czyli czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i następnie chociażby konferencję Fame z lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku również, to Ulfika widzieliśmy w roli prowadzącego. Tak samo w tamtym czasie prowadził aferki z Boxdelem, więc prawdopodobnie, a przynajmniej to co widzieliśmy jako odbiorcy, w loterii Famous Bungee był również jako, nazwijmy to, pracownik ze strony federacji prowadzący to wydarzenie, co też raczej nie powinno powodować postawienia mu zarzutów związanych z organizacją takich loterii, ale być może jest coś innego i nie wiemy o innych po prostu kwestiach. Zobaczymy więc, jak sprawa dalej się potoczy i czy usłyszymy kolejne komunikaty. Mamy za to inny oficjalny komunikat, ponieważ Magical został zbanowany na Kicku, a Robert Biedroń ogłasza sukces. Informacja zdecydowanie ciekawa, ponieważ europoseł Robert Biedroń w ostatnim czasie za jeden z swoich celów obrał wykluczenie Daniela Magicala z działalności internetowej. Przyczyną jest nieakceptowalne dla Roberta Biedronia pokazywanie przemocy wobec kobiet na swoich transmisjach. Mieliśmy po drodze informację o współpracy z Adrianem Ciosem i podziękowania za przekazanie informacji w sprawie właśnie Magicala, a wczoraj w mediach pojawił się komunikat o zablokowaniu Magicala na Kicku.
I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że europoseł opublikował post zatytułowany Nie zatrzymujemy się, działamy dalej wraz z informacją Magical zbanowany na dwadzieścia cztery godziny, sprawmy, żeby już tak zostało. Czyli po prostu europoseł informuje, że nie zatrzymuje się w swoich działaniach, a pierwszym efektem jest, uwaga, jedna doba wykluczenia Magicala z Kika, która być może nawet nie jest z przyczyn zależnych od działań Roberta Biedronia, ponieważ ciężko wyobrazić sobie scenariusz, gdzie Platforma widzi słuszność w postulatach polskiego polityka, europosła i decyduje się, że da blokadę, ale na dwadzieścia cztery godziny. Natomiast, żeby było ciekawiej, to nie tylko Robert Biedroń chce walczyć z patostreamingiem, również poseł Łukasz Schraiber. Nie trzeba tutaj chyba dużego wprowadzenia robić, zapewne kojarzycie posła Schreibera albo bardziej być może jego byłą żonę Mariannę, z którą był w związku przez niespełna dziesięć lat. W sieci pojawiło się nagranie, gdzie informuje, że internet to oaza wolności i z jednej strony to dobrze, ale z drugiej to miejsce, gdzie siany jest hejt, nienawiść, podziały i wykluczenie.
A skrajnym tego przykładem jest patostreaming. Dlatego na Podkomisji do Spraw Nowelizacji Prawa Karnego, której przewodniczę, zajęliśmy się projektem Prawa i Sprawiedliwości dotyczącym uderzenia w ten patostreaming. I chcemy w ten sposób przede wszystkim chronić najmłodszych obywateli.
Zaznaczył, że nowelizacja nie będzie łatwa, prosto wylać dziecko z kąpielą w tym przypadku i będą próby ośmieszania tego projektu, ale trzeba podjąć próbę zmian, bo jest szansa na przełom. Natomiast na Instagramie obecnej żony posła, czyli Weroniki Schraiber, pojawiła się odpowiedź na pytanie, a bardziej stwierdzenie. Widziałem, że twój mąż walczy z patoinfluencerami, tak samo gale M M A powinny być zakazane oraz odpowiedź tutaj cytując: owszem, mój mąż przewodniczy Komisji do Spraw Nowelizacji Prawa Karnego, gdzie zajmuje się projektem, który ma na celu uderzenie w tak zwany patostreaming. Co do patologicznych gal M M A, w mojej ocenie niewątpliwie zaliczają się one do tego grona. Wystarczy spojrzeć, co po ich odbyciu ukazuje się w mediach społecznościowych. W mojej ocenie takie przedsięwzięcia nigdy nie powinny mieć miejsca. To promowanie patologicznych postaci, jak i zachowań. Na dzisiaj to tyle, pamiętajcie, prawie codziennie około godziny szóstej rano macie tutaj na kanale takie materiały. Zostawcie lajka, subskrypcję, tu wyświetla się miniatura z wczoraj, do której również Was zapraszam. Miłego dnia, do jutra, siema.